Dzień dobry. Dziś dwa tematy. Zaczniemy od usuniętego tweeta Sławomira Mentzena i pytania o giełdowe regulacje, a w drugiej części porozmawiamy o stopach procentowych. Kolejne kraje już je obniżają, a kiedy nastąpi to w Polsce? Zapraszam na pięćdziesiąty pierwszy odcinek IMMOraportu, programu o jedynej takiej spółce w Polsce.
Piotr Kulessa.
Mikołaj Jerzy.
Remigiusz Jaskot, zaczynamy. Czy prezes giełdowej spółki może ogłosić, że złożył zlecenie na zakup akcji, bo jego zdaniem kurs już niżej nie spadnie? Podyskutujemy na ten temat na przykładzie spółki Mentzen S A. Rzecz jasna, przyczynkiem do dyskusji jest sytuacja, w której prezes spółki Sławomir Mentzen napisał na Twitterze: złożyłem spore zlecenie zakupu X D D, to jest ticker tej spółki, po trzydzieści cztery złote. Myślę, że mimo światowego krachu giełdowego cena nie spadnie niżej. Tweet usunął i jak napisał, prawnicy kazali mu usunąć tweeta. Bez sensu te regulacje, to są regulacje wynikające z Market Abuse Regulation, czyli w skrócie M A R, od dwa tysiące szesnastego roku obowiązują. No to jest ta kwestia tego, czy e, jeśli mamy obowiązek raportowania o tym, że taka transakcja doszła do skutku, to czy można napisać, że złożyło się zlecenie, które jeszcze nie doszło do skutku. No i tu mamy jeszcze w tle te duże zasięgi Sławomira Mentzena. Piotrze, jak na to patrzysz?
Znaczy ja na to patrzę tak, że tam w tym wyjaśnieniu później też się przewijało, że chodziło głównie o te duże zasięgi, a nie o same wystawienie zlecenia, dlatego że yy, według mnie można powiedzieć yy, o tym zleceniu, gdyby on nie miał tak dużych zasięgów, dlatego że to nie jest, nie podlega w ogóle pod raportowanie, ale problem z tym, że on mówi, że na jakimś konkretnym poziomie wystawił zlecenie, a ma bardzo duży zasięg medialny, to potencjalnie to jest takie na granicy, czy to już jest manipulacja kursem, czy nie. W sensie to jest generalnie taki e, dosyć kontrowersyjny, <laughs> uważam, przepis, że tak naprawdę każda nasza wypowiedź o jakimkolwiek kursie to jest potencjalna manipulacja, bo gdyby ktoś założył, że ja naprawdę mam dużo pieniędzy, żeby dużo kupić, to nie mogę o żadnym, albo mam dużo akcji jakiejś spółki, tak, to nie mogę tak naprawdę w ogóle się na ten temat wypowiedzieć, dlatego że potencjalnie inne osoby mogą ocenić, że ja jestem w stanie tam zatrzymać ten kurs, tak? I wtedy to już jest manipulacja. Jeśli inne osoby tak naprawdę pomyślą tylko, że ja naprawdę mogę to zrobić. Więc uważam, że to jest bardzo kontrowersyjny przepis, czy to w ogóle tak powinno być regulowane.
Ale nawet ta sama sytuacja jest trudna, no bo jeżeli konto Sławomira Mentzena ma tak duże zasięgi, to można je uznać za konto publiczne i teraz, a informowanie o tym, że się złożyło zlecenie, teoretycznie nie wiem, czy nie zwiększa transparentności co do, co do tej spółki, no bo mógł, mógłby, no tak, ale bo teoretycznie może złożyć takie zlecenie, po transakcji będzie musiał zaraportować Teoretycznie informuje o tym publicznie, to to jest już kwestia taka rzeczywiście do rozstrzygnięcia przez specjalistów w tej materii, przez, przez prawników.
Chyba musiałby informować o każdym zleceniu, to wtedy może, może tak.
Ale myślę, że z całej dyskusji, która się wywiązała na temat tego wpisu, no to jak zawsze ta racja leży po środku, no bo te regulacje, czyli ten Market Abuse Regulation, czy ten MiFID drugi, no to to są takie, fundu- takie regulacje, które na poziomie unijnym były lobbowane przez Londyn, którego już nie ma w, po Brexicie w Unii Europejskiej. I one na pewno mają dużą swoją rolę dla dużych, dla dużych funduszy, dla bezpieczeństwa inwestowania przez nie środki. One sprzyjają dużym podmiotom, które mogą, które powiedzmy, że z racji swojej wielkości mogą sobie pozwolić na, na, na dużo różnych, wprowadzanie dużo różnych wewnętrznych regulacji. Aczkolwiek jest to duże utrudnienie i duży taki efekt mrożący dla podmiotów na wczesnym etapie rozwoju, dla podmiotów małych to jest taki element odstraszający od, od giełdy, bo jak się zobaczy, jak duże są ewentualne kary za tamte przekroczenia, to dla dużych spółek powiedzmy, że jest to zarządzalne. Dla małych spółek jest to duży stopień ryzyka. I jak sobie prześledzimy, jak polska giełda się rozwijała przez te trzydzieści lat, no to na pewno jesteśmy teraz w słabym momencie, szczególnie dla podmiotów małych i, dla, i też dla podmiotów, które są na wczesnym etapie rozwoju i chciałyby sfinansować ten rozwój, więc coś, coś poszło nie tak w regulacjach.
Tutaj na przykładzie spółki Mentzen, no ona nie jest, ona nie jest duża, gdzieś tam powiedzmy kilkadziesiąt milionów jest warta. Ona zrobiła dwie trzecie tego obrotu w ogóle na tym rynku New Connect, więc tutaj faktycznie na tym, na tej małej giełdzie tam ta płynność jest naprawdę niewielka.
Tylko problem jest taki, że wydaje mi się, że dla, dla giełdy, dla rozwoju polskiego rynku to miałoby dużą wartość, żeby było dużo takich spółek, nawet takiej wielkości na giełdzie i żeby one miały szansę pozyskać na niej finansowanie, miały szansę być handlowane, bo tutaj jednak jest ten czynnik wolnorynkowy, czynnik oceny tych projektów inwestycyjnych poprzez realne decyzje inwestorów.
No ale prezes, prezes spółki Mentzen mówi, że, cytuję, giełda to w swojej istocie kasyno, gdzie ryzykanci szukają bogactwa.
Więc to jest, to jest jego, to jest jego opinia i tutaj jest, tutaj jest dla rozwoju rynku kapitałowego to dobrze, żeby były osoby z takimi opiniami i osoby, które patrzą na ten długi termin i wierzą w to, że wyceny spółek w długim terminie są odzwierciedlane przez rynek kapitałowy.
No tutaj mówiliśmy o Buffetcie, prawda?
A, a na polskim, tak, a na polskim rynku niestety e, wiele podmiotów bardzo dobrych ma wyceny dużo poniżej swojej wewnętrznej wartości.
On ma taki, taki, taki znany cytat.
E, Pewnie też dlatego, że jest po prostu zbyt mało uczestników e, świadomych giełdy i bardziej bym się zastanowił, jak zwiększyć ilość świadomych uczestników giełdy. Myślę, że tu pomogłaby na pewno edukacja, pomogłyby ulgi podatkowe, pomogłaby jakaś deregulacja, no i promowanie przedsiębiorców, szczególnie tych małych, dlatego że te duże konglomeraty, co wchodzą i są wielkie debiuty, to ciężko zbudować jakieś fajne story, z którymi każdy by się utożsamiał. A przedsiębiorstwa, które od małego do dużego, które osiągnęły sukces, weszły na giełdę i rzeczywiście zrobione jest to rękami jakiegoś polskiego przedsiębiorcy, to super, żeby takie postawy promować.
Piotrze, czy logując się na swój rachunek maklerski czujesz się, jakbyś wchodził do kasyna?
Nie, nie czuję się tak, chociaż rozumiem, że wiele osób to tak postrzega, albo inaczej dla niektórych ludzi to inwestowanie jest związane z emocjami, a nie powinno być, ale tam w dalszej części tej samej wypowiedzi już było mniej kontrowersyjnie, bo była mowa o tym, że to G P W potrzebuje
Dobrych historii, fajnych narracji, spektakularnych sukcesów i wielkich porażek. Potrzebuje swoich noszonych na rękach zwycięzców i czarnych charakterów, za którymi będą pluli na ulicy.
i z tym bym się zgodził, w sensie, że, że to jest potrzebne, żeby właśnie przyciągać y, tych inwestorów, ale nie, niekoniecznie dlatego, że oni chcą iść do kasyna, tylko dlatego, że właśnie chcą zarobić. E, no i tyle, tak? A jeśli chodzi o te małe spółki, to one nigdy nie będą jakieś super płynne, tak? To jest pewna naturalna kolej rzeczy i tylko jakimś tam medialną wrzawą można to, to zrobić, że jest to zainteresowanie trochę większe i tutaj akurat pan Mentzen to robi i mu to wychodzi, tak? A że takie wypowiedzi wszystkie są gdzieś tam na granicy tych obowiązujących przepisów, to jest bardzo duży problem, no bo on jeszcze ma duże zasięgi, to w ogóle jeszcze jakiś skutek to odnosi, a z tego samego powodu to wszyscy inni prezesi, oprócz tych, którzy nie liczą się w ogóle z prawem, to w ogóle się nie wypowiadają właśnie dlatego, tak? Albo wypowiadają się tylko jednym zdaniem przy ogłoszeniu raportu, czy tam trzema zdaniami.
Ale na przykład jako element, jako element edukacji powinniśmy promować to, żeby ludzie po prostu starali się poznać osoby zarządzającymi danymi spółkami i wtedy podejmując decyzję inwestycyjną co do danej spółki, no to w cudzysłowiu ich sukces bądź porażka zależy też od zachowań tych osób i wtedy, kiedy jest osoba, która wiadomo, że jest kontrowersyjna, która wiadomo, że lubi ryzyko, no to wtedy to przedsiębiorstwo może być prowadzone trochę bardziej ryzykownie. Ważne, żeby mieć tego świadomość i później nie obwiniać za swoje decyzje innych. E, no bo podobnie jak e, widziałem taki cytat, że nie ma religii bez piekła, tak nie ma kapitalizmu bez bankructwa. Więc takie rzeczy się zdarzają i, i będą zdarzać. A rzeczywiście nam brakuje tego, żeby byli ludzie na rynku, bo ich teraz po prostu tam nie ma. Oni inwestują w mieszkania, oni inwestują w jakieś apartamenty w Polsce, w Hiszpanii.
Tak, to Mentzen nawet o tym mówi, że ci, którzy lubią ryzyko, idą na rynek Forex albo do krypto. Część szuka swojej szansy na giełdzie amerykańskiej, pozostali w nieruchomościach.
Tak, ale to, i to jest, i to jest proste. Dlaczego tam idą? No, na rynek Forex idą dlatego, że pozwalamy promować, jest duża zmienność i pozwalamy to promować taką w sposób, powiedzmy, kontrowersyjny,
Zmienność.
No i myślę, że są wśród tych trzynastu procent, czy tam mniej nawet, tak, którym, którym się uda.
czyli, czyli e, tak, i rzeczywiście to jest bardzo blisko kasyna, e, tak, a szczególnie, że większość tych platform jest, market making jest wykonywany przez te firmy, czyli oni są takim, powiedzmy, właścicielem kasyna, a na, na rynku krypto no, też są te spektakularne wzrosty, spadki i tak dalej, no i, no i ludzie, ludzie do tego ciągną, ale też myślę, że dużo więcej promocji takiej aktywnej jest na rynkach Forex i krypto. Na różnych platformach, social mediach można zobaczyć, że te reklamy nas atakują, a reklamy o takim inwestowaniu długoterminowym, czy nawet jakimś pasywnym E T F-ach i tak dalej, no to jest tego dużo mniej.
To tak, ale to są blogerzy, bo też mm, ja ostatnio śledzę, mogę powiedzieć, taki blog Inwestomat i tam też właśnie chłopak Mateusz Samołyk często mówi o tym, że ci, którzy podają swoje typy, ci blogerzy, którzy chwalą się swoimi stopami zwrotu, są tacy głośni, a ci, i oczywiście oni są napędzani też reklamami różnych platform, brokerów i tak dalej, a ci, którzy mówią, że tam pomału, pomału kupuj sobie tego swojego E T F-a na, na, na cały świat i w dłuższej perspektywie będzie dobrze, no to siłą rzeczy oni są mniej tacy spektakularni i te ich miniaturki na YouTubie będą się dużo gorzej klikały.
Czy ja rozumiem, ale akurat to porównanie z Forexem bym tutaj pod innym kątem, czy tam z krypto, pod innym kątem rozpatrywał, że tam w ogóle się odbywa takie promowanie konkretnej platformy i tak dalej, w sensie, że o tutaj właśnie, no mocno na emocjach i tak dalej.
No ale to mówisz też...
Żadna spółka tego nawet nie może robić, tak, żeby siebie tak mocno promować, że tutaj e, wielkie mocy, no przecież tak troszeczkę są reklamy niektórych tam foreksiarzy.
e, czy tam dzwonią do ludzi i tak dalej, to już w ogóle przez spółki zakazane i może dlatego te e, spółki, czy tam akcje jako takie przegrywają tą konkurencję w sensie popularności, bo nie pod kątem stopy zwrotów, bo akurat to jest na odwrót, ale pod kątem popularności przegrywają, dlatego że wszelkie formy promocji w zasadzie są zakazane poza jakimiś strasznymi obostrzeniami w okresie oferty publicznej i tak dalej, czyli jeszcze na dodatek taki w ogóle regulacyjny proces, który tam trwa z rok i kosztuje kupę pieniędzy, bo zaangażowany jest wiele prawników i wcale tam nie wolno mówić, co się chce. A w przypadku Forexu akurat myślę, że Polska potencjalnie w przyszłości widać, że chce, znaczy po wypowiedziach różnych regulatorów to widać, że chce troszeczkę pójść może w stronę tego, co Hiszpania zrobiła, czyli zakazała troszeczkę tej promocji. Zobaczymy, czy u nas też tak będzie promocja Forexu i może...
Hiszpania, Hiszpania zabroniła reklamowania się brokerom, którzy mają w swojej ofercie C F D.
Ale gdzie to jest przeważający tam osiemdziesiąt procent zdaje się tego biznesu, tak? I to może znowu bardziej wyrównać tam konkurencję względem akcjami.
Natomiast spółka, o której mówisz, czyli X T B, mówi, że nie ma sygnałów, jakoby inni regulatorzy chcieli podążyć tą drogą, więc zobaczymy, jak to będzie
Ale tutaj jest właśnie
Zobaczymy.
wyglądało.
kwestia, tu jest kwestia taka, że straty inwestorów na tych platformach w większości finansują te budżety reklamowe. Pośrednio, bo pośrednio, ale tak jest, czyli po prostu tak jak, tak jak e, e, na przykład e, bloger, o którym mówiłeś, Mateusz Samołuk i Inwestomat, no to on załóżmy, że nie ma budżetów reklamowych albo praktycznie się nie reklamuje. Platformy, które umożliwiają właśnie e, powiedzmy nabywanie instrumentów C F D, mają bardzo duże budżety reklamowe. Te platformy, platformy giełdy krypto też mają duże budżety i one po prostu promują w sposób bardzo prosty, czyli przyjdź, będziesz milionerem, tak? E, i, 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 i to jest tak.
Czy zatrudniają gwiazdy tam piłki nożnej, tak w setkach milionów to i wydają na ten cel.
Oczywiście. E, i, i, a jeżeli ktoś nawet robi I P O i może się jakoś promować, no to może o, odbywa się teraz takie I P O, tutaj masz memorandum informacyjne, przeczytaj trzysta stron, jak będziesz zainteresowany, wyślij zapytania do spółki. E, więc, ale tutaj myślę, że jedyną e, realnym lekarstwem jest edukacja, bo ja akurat jestem przeciwnikiem wszelkich regulacji, czyli akurat nie zakazywałbym e, promowania się takim platformom, bo każdy jesteśmy, jesteśmy, e, działamy na wolnym rynku, a jedyną drogą jest edukacja, która się już zaczyna w szkołach.
Gdzie w zasadzie trzeba powiedzieć, że wystarczy dziecku powtarzać, że nie każdy, który mówi, że uczyni cię milionerem, naprawdę chce uczynić cię milionerem i tak naprawdę milionerem możesz się uczynić tylko sam. Myślę, że dziecko takie rzeczy jest w stanie zapamiętać, jak będzie miało powtarzane, ale niestety jest jak jest.
Bank Centralny Czech w ciągu ostatnich kilku miesięcy obniżył swoją główną stopę procentową z siedmiu do czterech i pół procent. Także inne banki centralne w regionie obniżają stopy lub do tego się przygotowują. A w Polsce, przynajmniej oficjalnie, prezes N B P mówi, że takiego scenariusza nie ma, ale niektórzy ekonomiści mówią, że patrząc na to, co się dzieje na rynkach, czy w Europie, czy za oceanem, do takiego scenariusza należy się przygotować. Piotrze, w jakim kierunku zmierzamy i jak długo czy firmy, czy kredytobiorcy, na przykład hipoteczni, będą się zmagać z wysokimi odsetkami i z wysokimi ratami?
Ja myślę, że jeszcze około roku przynajmniej nie będzie obniżki. Właśnie w okolicach kolejnego <laughs> lata, jesieni się ta obniżka pierwsza najwcześniej pojawi, dlatego że wtedy ta dynamika inflacji znowu zacznie spadać i wtedy będzie pretekst do tego, żeby, żeby te obniżki zacząć. E, dlatego, że nasza R P P po zmianie w Sejmie zmieniła sposób patrzenia na, na politykę pieniężną, czyli zamiast szukać jak najszybszego pretekstu do obniżek, co zrobiła jeszcze przed wyborami, tak, to teraz szuka pretekstu do tego, żeby jak najpóźniej to zacząć robić.
To ja może przypomnę, Szanowni Państwo, <clears throat> tak się akurat złożyło, że we wrześniu zeszłego roku była obniżka o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktu procentowego, później tuż przed wyborami jeszcze o zero przecinek dwadzieścia pięć, później były wybory i ta opcja, którą pan prezes tak mocno chwalił na konferencjach prasowych, nie uzyskała przedłużenia swojego mandatu i wtedy pan prezes powiedział, że z tymi obniżkami to na razie to wystarczy, jeszcze długo nie będziemy obniżać.
Myślę, że ktoś inny będzie kiedyś oceniał, czy to było źle zrobione, czy, czy dobrze zrobione, ale na pewno ta inspiracja polityczna częściowo jest i to niestety będzie w dłuższym terminie również u nas powodowało pewne zakusy polityczne, żeby zakończyć erę niezależności banku centralnego, z tym, że my jesteśmy takim krajem, że nie zrobimy tego jako pierwsi, tylko poczekamy, aż któryś z dużych e, krajów rozwiniętych to zrobi. A wcale to nie jest tak, e, tak długi fenomen, to, że banki centralne są niezależne od rządu, czy tam Ministerstwa Finansów, bo nawet w Stanach, gdzie jest to najbardziej promowane i ten model gdzieś tak naprawdę jest rozszczepiany na inne kraje, w tej naszej, nazwijmy to, erze ostatniej, to tam bank centralny jest dopiero niezależny pod koniec lat pięćdziesiątych stał się niezależny, a wcześniej był tak naprawdę podległy pod decyzję Departamentu Skarbu, czyli ichniejszego Ministerstwa Finansów. I myślę, że w dłuższym terminie niestety z powodu te, tego, co się dzieje generalnie na świecie, czyli bardzo dużych deficytów we wszystkich rozwiniętych krajach, bez perspektyw na podwyższenie tak mocno wpływów i bez woli wśród społeczeństwa na to, żeby głosować na ludzi, którzy chcą te wydatki obniżać, będzie konieczność podporządkowania polityki pieniężnej, czyli finansowania tak naprawdę dodrukiem tych deficytów, które się nieuchronnie przez to pojawią. No i to samo w sobie, z tego wynika konieczność zakończenia <laughs> niezależności banków centralnych, bo jeśli one mają przynajmniej papierowo utrzymać swoją niezależność, nigdy się na to nie zgodzą, więc będzie trzeba to zakończyć, będą podlegały znowu pod ministerstwo, będą realizowały politykę rządu tak naprawdę tylko w tej sferze monetarnej.
Ale czy, czy to już się nie wydarzyło i to już w zasadzie powiedzmy takim preludium był to zachowanie pokryzysowe w dwa tysiące ósmym roku, później taką kulminacją była pandemia, czyli w zasadzie teraz to jest gra pomiędzy rządem a R P P, że rząd cały czas zwiększa rozdawnictwo, zwiększa, e, zwiększa inwe-, interwencjonizm, a Rada Polityki Pieniężnej musi w swoich kalkulacjach bardzo, e, uwzględniać to, ile pieniędzy rząd dodatkowych do gospodarki, e, dosyła, więc ta, mm, niezależność, e, powiedzmy jest tak w ten sposób, e, zaburzona. Ja się zgadzam, że brakuje odpowiedzialnych liderów, którzy byliby w stanie, e, podejmować, e, krótkoterminowo niepopularne, e, decyzje, które du-, są długofalowo dobre. Nie wiem, czy to jest, e, przypadłość dojrzałych demokracji, e, i czy się jeszcze takich liderów doczekamy.
Ja się zgadzam, że to już w innych krajach jest dużo bardziej przytarta ścieżka niż u nas tak naprawdę ta podległość banku centralnego, bo u nas tak naprawdę właśnie ta obecna R P P, yy, czy tam N B P jako taki, dopiero właśnie za czasów pana Adama Glapińskiego zaczął kupować, skupować obligacje na dużą skalę i myśmy weszli w tą erę, tak w sensie jako Polska, w tą erę tego tak zwanego luzowania ilościowego, które i w strefie euro, i w Stanach Zjednoczonych już trwało od ponad piętnastu lat w sumie.
No tak, ale to jest jeden z zarzutów do prezesa, że zdaniem niektórych nie mógł tego robić, prawda?
No ale tak naprawdę nie ma podstawy prawnej w Unii Europejskiej tak samo pod takie działania Europejskiego Banku Centralnego. Tak naprawdę to jest wręcz wprost praktycznie sprzeczne z traktatami, a i tak się to toleruje, dlatego i to jest ta sama sytuacja co z N B P i Nie jestem pewien, na ile to jest tam niezgodne z przepisami w Stanach. W każdym razie to jest przykład na to, że my idziemy za tym, co, co właśnie robią te, ci duzi. I ci duzi idą coraz bardziej w tym kierunku, żeby zmniejszać tą niezależność obecnie banków centralnych. I u nas też myślę, że obecny rząd też to daje mu do myślenia to, że ten bank centralny z nim nie współpracuje, <laughs> żeby, żeby zmniejszać tą niezależność, tak?
Tak, tak, ale to jest prosta, prosta retoryka, retoryka polityczna. No, każda władza mówi, że to przecież oni mają mandat, oni, na nich polega ta, spoczywa ta odpowiedzialność za czy to inflację, ale też politykę gospodarczą. I mm, wszyscy muszą grać do jednej bramki. Jak komuś się nie podoba, to być może coś trzeba z tym zrobić. No myślę, że taki, taki jest trend faktycznie i wkrótce e, może tak się zdarzyć, bo o tym rozmawialiśmy z Piotrem wcześniej. Tak naprawdę wystarczy zmienić jeden przepis, że, to, że ta mm, kadencja nie jest nienaruszalna, można każdego członka tę kadencję lekko skrócić i już wtedy mamy zupełnie inny układ.
No ale ja bym, ja bym był przeciwny, bo powiedzmy, że zażartuję jak teraz, że danych osób da, w danym momencie powiedzmy nie ruszamy, a innych ruszamy, e, że to powiedzmy nawiązując do burzy wokół e, kanału Zero. Ale my jako przedsiębiorcy, czy ogólnie jako obywatele, e, jako ta część e, prywatna rynku, czyli niepubliczna, powinniśmy zawsze protestować przed takim rozwiązaniem, dlatego że dla nas najistotniejsze jest to, żeby ta polityka była przewidywalna. A jeżeli ona będzie się zmieniać przy każdej zmianie władzy, to będzie bardzo dla gospodarki bardzo niedobre, bo teraz jesteśmy w takim momencie, gdzie generalnie stopy są dość wysoko historycznie, a rząd punktowo dokonuje jakichś interwencji, które są ciężko przewidywalne. To jest dla, dla planowania decyzji inwestycyjnych bardzo złe. złe. Przykład teraz kredytu mieszkaniowego, czyli mamy wysoko stopy, większość ludzi ma trudność przy obecnych cenach z e, posiadaniem zdolności kredytowej e, i teraz się odbywa od iluś miesięcy dyskusja, e, co ma, ma dwa skutki. Jeżeli ten kredyt wejdzie, pewnie on e, wpłynie pozytywnie na rynek, może i podniesie ceny e, mieszkań i tak dalej. Ale sama, samo trwanie tej dyskusji powoduje, że mamy, e, że mamy trudne do podejmowania dla deweloperów otwieranie nowych inwestycji, a dla samych konsumentów podejmowanie decyzji o na przykład zakupie teraz mieszkania. Bo jeżeli politycy by teraz wyszli, czy rząd by teraz wyszedł, nie będzie w tej kadencji żadnego programu, to każdy wie, co będzie następne lata. Albo mówią, będzie taki i taki, wchodzi teraz, wchodzi wtedy i wtedy na tych takich zasadach, no to ten rynek znowu się w jakimś czasie dostosuje. A jeżeli to będzie tak jak poprzednie kredyt dwa procent, punktowo na chwilę, No to rzeczywiście dla rynku jest to najgorszy sposób interwencjonizmu, taki krótki, punktowy w, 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 jakimś, w jakiejś formie. Dla przedsiębiorców najlepiej jakby to było przewidywalne. Rozmawialiśmy o transformacji energetycznej, rozmawialiśmy o wszystkich innych decyzjach. Większość przedsiębiorców chce podejmować decyzje na podstawie długiego terminu, siedmiu, dziesięciu lat. Niektóre inwestycje mają się piętnaście dwadzieścia lat zwracać. To nie może ten przedsiębiorca drżeć, że zaraz się zmieni e, rząd i zmieni się rada z takiej na taką i będzie, i będziemy ciągle tym wielkim, już teraz wielkim statkiem, który się nazywa polska gospodarka, zmieniać jego kurs bardzo często.
Spójrzmy na kursy akcji trzech spółek notowanych na Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie. Zaczynamy od spółki Atrem, aktualny kurs jedenaście złotych czterdzieści groszy, P J P Makrum szesnaście złotych czterdzieści groszy i Grupa Kapitałowa Immobile, aktualny kurs to dwa złote. Dziękujemy, to wszystko na dziś. Ja jeszcze chciałbym przekazać pozdrowienia dla Konrada Książaka i Piotra Andrusyny. Na kanale Konrada była właśnie rozmowa o inwestowaniu dywidendowym i obaj e, panowie wspominali W Z A G K I, chwalili także naszą spółkę, więc bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy za rok. To wszystko. Pamiętajcie o naszych kanałach w social mediach oraz o ofercie na stronie odbierz niespodziankę kropka p l. Tam akcjonariusze trzech spółek, czyli Atremu, P J P, Makrum i G K I mogą znaleźć wyjątkowe oferty. Dziękujemy, bądźcie z nami, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.